Turniej jest wspaniały. No, wa- ważne, że jest zorganizowane takie w naszym Domu Kultury. Działamy dopiero jako klub brydżowy dopiero drugi rok. No i wyniki są. W drugiej, w lidze okręgowej drugie miejsce. Awansowaliśmy teraz do trzeciej ligi.
Cieszymy się przede wszystkim z tego, że nasza młodzież, która lat temu kilkanaście rozpoczynała szkolenie brydża w Oświęcimiu, gra w dalszym ciągu. No, udało się tutaj reanimować brydża na Zasolu. Cieszymy się, że wystartowali w, w krakowskiej lidze najpierw okręgowej, teraz awansowali do trzeciej ligi. No i trzymam kciuki i życzę dalszych sukcesów.
No, wrażenia są rewelacyjne. Jak zobaczyłem dzisiaj rano zdjęcia, które mi podesłano, jak wiele osób się pojawiło, jak ten turniej się rozpoczynał i, i jak to działa. No i porównując to choćby z zeszłym rokiem, że ten przyrost jest prawie o sto procent w, w kwestii drużyn i biorących udział zawodników, więc naprawdę jesteśmy zachwyceni. Jest to rewelacyjna dyscyplina, która, która pozwala się zawodnikom rozwijać. To ja w ogóle uważam, że, że takie międzypokoleniowe różnego rodzaju zajęcia są bardzo potrzebne i właśnie taki turniej to się świetnie wpisuje, bo osoby starsze, osoby w średnim wieku i młode ze sobą konkurują.